Siema widzowie, dzisiaj robimy szybką partyjkę w szachy. Y, tutaj y, musimy zakończyć. Nowa partia. Y, tu Jimmy przeciwko Jimmy, dobra, start. Bierzemy tutaj pionka, pionka na D pięć. Teraz szybko skoczka na B sześć. Tutaj E pięć. Tutaj on skoczek na F sześć. Tutaj y, gońca na C pięć. To robi tu. Tutaj szybko go zbijamy, tego piątka. Pionka. Y, tu. I tutaj zbijamy go. I potem zbijamy wieżę. Tutaj skoczka jego zbijamy. Tutaj mu zbijemy. Hop. Tutaj konia. Dajemy tu. Szybko tu. No i zbijamy mu drugą wieżę. Tutaj robimy tu i mu, tu mu zbijemy. Hop. Tu. Szybko. Skoczek na y, E cztery, tu hop, szybko. Tutaj skaczemy tu. Tu zbijamy mu. Tu, hop. No i tutaj znowu tutaj. Tu mu zbijamy drugiego skoczka. Tu zbijamy mu, nie, on zbił nas najpierw, ale myślałem, że tutaj zbijemy mu hetmana, ale niestety nie zbiliśmy, ale tutaj go, mu zbijemy i mamy jego hetmana. Wieża na D sześć. Tutaj będziemy niedługo robili szachmata. Nie, mata znaczy się. No i wygrywamy. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. No, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze. Cześć. Yo!